Dobra, <clears throat> nagrywam jeszcze taki krótki filmik, bo doczekałem tutaj do drugiej rano. Już jesteśmy tutaj po, po tej aukcji. Udało mi się osiemset dziesięć tokenów zdobyć za pięć tysięcy tronów. Yy, tak jak teraz patrzę, no to za pięć tysięcy tronów miałbym tylko sześćset dziewięćdziesiąt sześć tokenów na ten moment. Więc yy, no to myślę, że dobry deal. Teraz dam sobie collect. Zawsze warto mieć na jakieś trony po prostu na portfelu, bo tu cały czas trzeba potwierdzać transakcje, ewentualnie można sobie zamrozić trony po to, żeby mieć energię. No i teraz jak już wejdę sobie do stake'a, tu gdzie wcześniej zrobiłem taką na próbę stake'a, tu już widać, że ten stake mi jakby jest w trakcie, tak? Y, jeszcze za niego nie dostałem na telefonie, to na kolejnym filmie już pokażę, tam za chwilkę sobie sprawdzę, bo nawet jeszcze nie sprawdziłem. Tam dostanę po prostu jakby, y, tokeny, <clears throat> za tokeny już jakieś dywidendy i będę mógł powiedzieć, jak tam ten pierwszy dzień wyglądał z dzisiejszego podziału zysków. Tam weszło około chyba piętnastu milionów tronów, tak jak myślałem, na koniec jeszcze skoczyło dużo. Ja sobie teraz tutaj wrzucę te osiemset pięćdziesiąt tokenów na staking na siedem dni, albo nawet w sumie, nie wiem, na pięć, a niech będzie na siedem. Niech będzie na siedem, czyli na siedem dni nie mogę wypłacić, za to no, będą mi się naliczały dywidendy. Yy, także myślę, że na ten moment warto, także wchodzę na te siedem dni. Można oczywiście też na dłużej. Yy, no ja wolę takie krótkie okresy, zobaczymy jak to mniej więcej będzie wyglądało tutaj z naliczeniem. Znowu mówię, pobierana jest jakaś tutaj opłata na pewno malutka. I już tutaj mi się pokaże kolejny w oczekiwaniu. Jak sobie zaraz się odświeżę, o, mam osiemset pięćdziesiąt, czyli będę miał tutaj osiemset sześćdziesiąt cztery jakby tokeny na tym koncie stakeowane i na drugim mam jeszcze trzysta trzy, czyli łącznie już ponad tysiąc takich tokenów D S P mam w stakingu. Yy, jakby ten tysiąc, powiedzmy, to jest na ten moment siedem tysięcy tronów. Także mniej więcej tak tyle za nie zapłaciłem, bo wczoraj też na aukcji kupowałem trzysta. No tam jeszcze mam sto dodatkowo, może jeszcze mam więcej nawet o stówę, bo, yy, jeszcze mam chyba czterysta w sumie dodatkowo. Yy, także no, mam nadzieję, że tutaj będą wysokie dochody, zobaczymy. Yy, tutaj sobie też wrzuciłem trochę na, na tą aukcję, tutaj na T dwa X, ale teraz nie wiem, czy lepiej się nie opłacało kupować wcześniej. Yy, no tutaj zależnie mówię, jak są te wpływy. Tu mam jakby z poprzedniego dnia sobie mogę też tutaj, bo kolejne tam pięćset tronów sobie dokupiłem, tak na próbę tutaj, żeby też sobie tutaj coś stakeować. I zaraz jak tutaj wejdziemy na staking, to już mi powinno się pokazać, że na balansie mam tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć.
Tutaj dopiero mi się tutaj zaczął ten, ten staking, który wczoraj tu założyłem. Yy, wczoraj czy tam wcześniej, dzisiaj. I tu jeszcze teraz, nie wiem na ile tu dni można, powiedzmy, że na siedem, też wrzucę te tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć. Minimum to jest pięć, żeby otrzymać nagrody. No i tu zaraz powinno mi się odświeżyć moje aktywne jakby stake'i. No i tu widać, że już mam, tylko mi się zacznie dzień później, kolejne tysiąc tam czterysta pięćdziesiąt tokenów wrzuconych. Także też trochę tutaj będzie tego stakowało. Zobaczymy, jak tutaj to będzie naliczało. To też oczywiście zależy tutaj od tego, ile osób będzie brało udział w kolejnych aukcjach. Bo dzisiaj na przykład, wczoraj tam powiedzmy było jeden przecinek cztery miliona tronów. Te dni było parę takich cichych dni, kiedy wszedł ten D S P, ale wcześniej już były nawet tutaj po trzy miliony, także możliwe, że to wszystko wróci. Tu już jest kolejny dzień, już jest pięć tysięcy tronów, już ludzie wchodzą w jakby w kolejne ten. Tak zobaczymy, co tutaj się dzieje na aukcji, yy, jeszcze tutaj na D S P. D S P jest dopiero na dziewiątym dniu. Zobaczcie, wczoraj było piętnaście, dwadzieścia cztery miliona, poprzedni dzień siedemnaście milionów i tak to tutaj rosło o czterech milionów pierwszy dzień, także dosyć dużo i dlatego te dywidendy są bardzo wysokie. Ja sobie zaraz zobaczę na telefonie. No to jeszcze Sharktrony, które pokazywałem. Tutaj to się wolniej nalicza, ale no tutaj mówię, trzeba obserwować. Tutaj to jest taki też dla mnie dywersyfikacja. W różne rzeczy sobie tutaj wrzucam. Jeszcze chciałem Wam pokazać. E, tutaj mamy te Sharktrony, żeby sobie zawsze znaleźć po prostu i ten kontrakt skopiować. Ten adres kontraktu tutaj sobie wejdziemy, po prostu można go skopiować i wtedy jak chcemy na JustSwapie znaleźć, sobie dodajemy token tu i sobie po prostu najlepiej wkleić ten adres to, i to wtedy no coś tu się akurat zacięło. Ale widzicie, ta sama końcówka jest B R, tak? Także to jest, to jest dobry wtedy kontrakt i tak można sobie wtedy te Sharktrony tutaj sprzedawać z naszego jakby utargu. Tak samo tutaj, jakbyśmy chcieli sobie dodać do TronLinka czy do innego portfela, to sobie na przykład tu wchodzimy w Asset Management i tu sobie dodajemy, e, po prostu ten adres kontraktu. Też nam się wtedy to pokaże. Ja tutaj już mam, tak jak widać, D S P, Sharki i T, T dwa X mi się tu już pokazują, tak? Także to wszystko dosyć dobrze współ-, współpracuje. To na, na tyle. W kolejnym filmie, e, będzie giveaway. Mm, będę tworzył grupę na Telegramie takim czatem, po to, żeby na bieżąco Was informować o tutaj najnowszych projektach. I z racji tego będę Rozdawał trochę tronów yy, iluś tam osobom, żeby każde, żeby te osoby wygrane mogły sobie tutaj gdzieś zacząć. Jak widzicie, to może nawet z małymi kwotami, bo sto tronów to jest teraz około dwa przecinek siedem dolara. Także tu można zacząć naprawdę z niewielkimi kwotami, czasami ze parę groszy wyciągnąć. Oczywiście no, każdy decyduje, ile tutaj chce sobie zaryzykować, bo zawsze jest jakieś ryzyko, ale uważam, że te stakingi są akurat takim małym ryzykiem w porównaniu do innych projektów. No tam też mówię, z takich smart kontraktów to Tronchain i Tron trzy X bardzo dobrze to idzie, pokażę Wam też w kolejnych filmach. Póki co, do zobaczenia i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów.